Kanale Złotych sto. Na kanale możecie znaleźć wszystko na temat banknotów polskich ze świata. Dzisiaj chciałem Wam pokazać banknot, który przypadkowo znalazłem, przeszukując archiwum na OneBit. dziesięć złotych, rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty, seria Z A, która jest serią zastępczą. Banknot wydrukowany w Londynie. Cena mnie po prostu zszokowała. czternaście tysięcy osiemset siedemdziesiąt pięć złotych. Takie były rezultaty tej aukcji. Cena wywoławcza była to dwa tysiące, a został sprzedany za prawie piętnaście. Doliczając pewnie dziesięć lub dwadzieścia procent aukcji, to będzie grubo ponad piętnaście złotych za banknot o nominale dziesięć złotych. Jest to rocznik dziewięćdziesiąty czwarty, więc prawie trzydzieści lat, ale cena jest naprawdę szokująca. Nie wiem, co wy o tym myślicie. Jeśli wiecie coś więcej na temat tego banknotu, to piszcie w komentarzach, czy naprawdę jest aż tak bardzo rzadki, żeby ktoś mógł zapłacić tyle pieniędzy. Najwyraźniej brakowało mu do kolekcji lub naprawdę rzadko występuje na aukcjach. Pewnie możliwość wyłapania go z obiegu jest niemożliwa w tym momencie. Wiem, że inne banknoty o nominale dziesięć złotych z roku dziewięćdziesiątego czwartego w stanach bankowych sprzedają się za sto, trzysta, pięćset, a nawet za tysiąc złotych. Ale nie spodziewałem się, że może być piętnaście. Chyba nakręcę kolejne serie o banknocie dziesięciozłotowym i jego cenach, bo naprawdę zainteresowało mnie to. Banknot został wystawiony przez salon numizmatyczny Mateusz Wójcicki i aukcja odbyła się w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, pierwszego października, więc rok czasu już minęło. Ciekawie, za ile by się sprzedał teraz, jeśli by się pojawił na aukcji. Czy byłoby to dwadzieścia, czy byłoby dalej piętnaście, czy mniej? Nie wiem, jeśli wiecie coś więcej, piszcie w komentarzach. No ale cena jest naprawdę szokująca. Ciekawe, czy można go naprawdę wyłapać z obiegu.
Na pewno większe szanse mają osoby, które pracują z gotówką, więc mogą sobie popatrzeć na roczniki. Ja niestety mieszkam w Anglii, więc szanse dla mnie, żebym znalazł taki banknot, są niemożliwe. Ale życzę Wam powodzenia, jeśli będziecie szukać. Jeszcze raz napiszcie coś w komentarzach, jeśli wiecie coś na temat tej serii Z A. Ja wiem, że jeszcze jedna jest seria zastępcza. Dzięki wielkie za oglądanie i do usłyszenia w następnych filmach. Cześć.